Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Kochani, dzisiaj przychodzę do Was z długo zapowiadanym filmem. Mam nadzieję, że ciekawym filmem. A mianowicie, dzisiaj dojdzie do konfrontacji, dzisiaj dojdzie do walki dwóch najtańszych beauty boxów dostępnych na naszym polskim rynku. Dwa giganty, które działają od lat w Polsce i jak widać, no cały czas muszą się cieszyć jakąś popularnością, skoro funkcjonują. Co to za boksy? Pewnie kojarzycie bądź co bądź Beglossy i ShinyBox. Chciałabym, żebyśmy najpierw porównali te pudełka pod takim kątem, jakbyśmy odcinali grubą kreską przeszłość. Nic nie wiemy. Chcemy kupić po prostu pudełko, wyświetla nam się reklama, wchodzimy na stronę internetową, czytamy, co to jest i na tej podstawie decydujemy się na zakup. Przecież takich osób jest bardzo wiele, nie każdy ogląda YouTube, nie każdy siedzi na Instagramie, nie każdy śledzi Facebooka i nie każdy ma w pamięci, jak te beauty boxy się zmieniały. I właśnie od tego punktu widzenia, yy, od tego jakby kierunku porównawczego zaczniemy. Ja oczywiście znam tą przeszłość, wiem doskonale, jak te beauty boxy się zmieniały i to, co mnie zaskoczyło, to to, że kiedy wejdziemy na stronę czy to jednego boksa, czy to drugiego, możemy nie oprzeć się wrażeniu, że oferty, a więc opis oferty tych pudełek nie został edytowany od wielu, <laughs> wielu lat. I ma się on już zupełnie nijak do tego, co dzisiaj znajdujemy w tych boksach. Ale po kolei. ShinyBox, Beglossy. Dwa pudełka działające domyślnie najchętniej w modelu subskrypcyjnym. Obydwa kosztują czterdzieści dziewięć złotych i w tym już jest wliczony koszt wysyłki. W obydwu przypadkach możemy również e, zdecydować się na zakup pakietów i wtedy takie pudełka wyjdą nas odrobinę taniej. Spójrzmy na ten opis oferty. Zacznijmy od Beglossy. Beglossy to piękne pudełko zawierające pięć lub więcej mini produktów kosmetycznych, starannie dobranych przez naszych ekspertów. Nasze ekspertki przygotują zestaw najlepszych marek zgodny z najnowszymi trendami. Staramy się nie umieszczać w naszych boksach próbek, a mini produkty. Jeśli marka nie ma w ofercie mini produktu, wtedy umieścimy pełnowymiarowy. Generalnie Beglossy na swojej stronie, dalej w opisie oferty, pisze, że jest to boks, na który składa się minimum pięć produktów i że będą to miniatury, miniatury na tyle duże, abyśmy mogli przetestować właśnie dany produkt najlepiej jak się da. Co pisze Shiny? Shiny to każdy zestaw składa się ze starannie dobranych kosmetyków najwyższej jakości. Otrzymujesz nowości na rynku oraz najlepsze i najpopularniejsze kosmetyki sezonów. Znajdziesz minimum pięć produktów.
Zamawiając ShinyBox dostajesz zestaw kosmetyków najlepszych marek o średniej wartości stu pięćdziesięciu złotych. Tak jak powiedziałam, obydwa te boksy działają w modelu subskrypcyjnym. I jeżeli chcieliśmy wejść w maju w tą subskrypcję, to mogliśmy pierwsze pudełko, wpisując odpowiedni kod, kupić ze zniżką. Beglossy mogliśmy kupić zamiast czterdziestu dziewięciu złotych za trzydzieści dziewięć, a ShinyBox za dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia pięć. No, także jak widzicie, to pierwsze pudełko mogło wyjść naprawdę bardzo tanio, a przypomnę, że w tym mamy wysyłkę kurierem gratis, tak? W przypadku Beglossy D P D, w przypadku Shiny Boxa InPost, ale InPost kurier. To spójrzmy. W tym miesiącu Beglossy wyjątkowo przyszło do nas w woreczku. Nie mamy tutaj tradycyjnego kartonika, mamy woreczek, ponieważ ta edycja była pod hasłem Pretty Natural, o ile pamięć mnie nie myli, Pretty Natural You. Pierwsze, co wyciągam z tegoż woreczka, to kartę produktową, która nam mówi, jaka jest wartość danych kosmetyków oraz zapewnia krótki ich opis. I lecimy. Pierwszy produkt był wymienny. Mogliśmy otrzymać jeden z pełnowymiarowy produkt marki Himalaya i mogliśmy otrzymać albo nowość Himalaya Botanic Face Scrub o wartości, no już zaokrąglimy, dwudziestu pięciu złotych lub żel do mycia twarzy o też o tej samej wartości dwudziestu pięciu lub produkt, który absolutnie nowością nie jest i jest to oczyszczająca maska z miod-, miodli, miodli, przepraszam, z miodli indyjskiej o wartości trzynastu złotych i pięćdziesięciu groszy. Czyli na dzień dobry to jest tym pierwszym produktem ktoś otrzymał coś, co jest nowe i kosztuje dwadzieścia pięć, a ktoś, yy, drugi coś, co jest stare i kosztuje trzynaście. Ja otrzymałam coś, co jest stare, yy, i kosztuje trzynaście, czyli właśnie tą maskę oczyszczającą. I jest to produkt, tak jak wspomniałam, pełnowymiarowy. Dalej mamy produkt ujawniony, także pełnowymiarowy. I jest to szampon do włosów marki Love Beauty and Planet. Szampon do włosów o wartości trzydziestu pięciu złotych. Każdy tutaj otrzymał tą samą, ten sam wariant rodzaju i zapachu, czyli mamy tutaj szampon, woda kokosowa i kwiat mimoza. Tak on się prezentuje, duże czterysta mililitrowe opakowanie. Dalej znajdujemy kolejny, już trzeci produkt pełnowymiarowy marki A A Wings of Color i jest to utrwalacz makijażu Matte Fixer. Koszt takiej przyjemności to dwadzieścia złotych, pojemność pięćdziesiąt mililitrów. Tak to się prezentuje. Kolejny produkt to również produkt pełnowymiarowy i jest to marka Wianek, pomadka odżywczo-ochronna.
Ona jest z olejem z pestek moreli i gdzieś tutaj wyczytałam, gdzie ja to wyczytałam? Tu to wyczytałam, że pomadka posiada smakowity zapach mango i brzoskwini. Cena tego produktu, zaokrąglijmy, to jedenaście złotych. Dalej mamy kolejny produkt pełnowymiarowy i jest to marka Tołpa. I tutaj również każdy otrzymał ten sam wariant, czyli jest to balsam do ciała z masłami, który ma regenerować skórę. dwustomililitrowe opakowanie, koszt dwadzieścia trzy złote. I ostatni produkt, który wyciągam, i jest to faktycznie miniatura marki Himalaya Botanic. I jest to pasta do zębów z cynamonem i jest to traktowane jako prezent, a więc tego mamy nie wliczać do e, wartości tego pudełka. Zresztą jest to produkt ważny do, do sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. Na produkcie znajdujemy informację, że jest to próbka nie do sprzedaży, ale bardzo chciałabym przypomnieć w tym miejscu, że obydwa te boksy mówią tak. U nas nie kupujesz produktów, u nas kupujesz usługę. Dlatego jak najbardziej w ogóle zgodnie, że tak powiem, z prawem i z przepisami możemy w tych boksach, zresztą co Beglossy pisało na swojej stronie, znaleźć tylko takie miniatury z napisem właśnie, że próbka nie jest do sprzedaży. Czyli jest to ostatni produkt i zresztą ta próbka tej pasty do zębów cynamonowej, e, co prawda bardzo krótko ważna, ale jest próbką konkretną. Mamy tutaj dwadzieścia jeden gramów. I ostatni produkt z tego boksa e, to woreczek. Woreczek również tutaj został uwzględniony jako pełnowymiarowy produkt, e, bawełniany woreczek i kosztuje on dyszkę. Na dziesięć złotych go wyceniono. Zaraz spojrzymy właśnie, jaka była wartość tego pudełka, jak to ma się do opisu. Na razie przedstawiam Wam zawartość Beglossy edycja majowa. No a teraz czas na niespodziankę dla mnie. Choć coś mi mignęło na Facebooku, ponieważ nie wiem jeszcze, co skrywa ShinyBox edycja majowa. Pudełko jest jeszcze przeze mnie nieotworzone. Tutaj mamy do czynienia z klasycznym kartonikiem. A tak jak mówię, w przypadku Beglossy to był wyjątek z tym woreczkiem. Otwieramy. I pierwsza rzecz to to, że nie znajdziemy karteczki. Kolejny miesiąc z rzędu karteczka jest dostępna w wersji elektronicznej, czyli musimy mieć tutaj dostęp do, no tak naprawdę zawracania głowy, do komórki, nie? <laughs> Żeby po prostu spojrzeć, co w tym boksie się znajduje. I pierwszy produkt, który wyciągam, to marka Bielenda, wazelinka do ust, kuszący arbuz. Tak się prezentuje produkt. I z informacji, które mam w tej um, mojej karteczce, wynika, że był to produkt wymienny jeden z trzech. Mogliśmy albo otrzymać balsam do ust Ponętna śliwka, albo wazelinkę do ust Delikatna róża, albo wazelinkę właśnie arbuz. I w zależności od wariantu balsam śliwka kosztował, niech będzie już zaokrąglimy, dziewięć złotych, wazelinka róża sześć złotych, A arbuz również sześć złotych. Oczywiście produkt pełnowymiarowy. Kolejny produkt pełnowymiarowy to marka Silcare i mamy tutaj So Sweet and Natural Lip Scrub jagodowy, piętnastogramowe opakowanie i jest to cukrowy peeling do ust o zapachu jagody, czyli każda z nas otrzymała ten sam produkt i wow, cenią sobie, za piętnastogramowy peeling do ust marka Silcare życzy sobie aż dwadzieścia pięć złotych. Bardzo wysoka cena jak na markę Silcare i tego rodzaju produkt. I mamy tutaj markę również Wianek i jest to łagodzący tonik mgiełka do twarzy z ekstraktem z owoców róży. Mamy tutaj produkt pełnowymiarowy, sto pięćdziesiąt mililitrów, koszt takiej przyjemności to jest dwadzieścia jeden złotych. I również każda z nas, mam nadzieję, że Wy widzicie te wiankowe opakowania, bo one są białe i mało YouTube friendly. Każda z nas taki właśnie tonik, mgiełkę, e, mogła znaleźć w swoim pudełku. I lecimy z kolejnym produktem, tutaj również każdy otrzymał to samo i są to cienie marki Bell z serii Hypoallergenic. Tutaj były różne, jak się domyślam, różne warianty kolorystyczne i koszt takich cieni, to jest oczywiście produkt pełnowymiarowy, to czternaście złotych. Mamy tutaj trio cieni o bliżej nieokreślonym kolorze, ponieważ nie ma tutaj żadnej absolutnie informacji. Produkt faktycznie przypomina pewnego rodzaju mm, sampler, próbkę, no bo dlaczego nie jest napisane, jaki to kolor? I mamy tutaj takie oto trio cieni do powiek marki Bell. Ostatni produkt, który mogliśmy znaleźć w tym pudełku, to produkt wymienny, uwaga, uwaga, jeden z pięciu. I tak, mogliśmy znaleźć produkt o bliżej nieokreślonej pojemności, na pewno nie był to produkt pełnowymiarowy, olejek rozświetlający marki Naturati. Również znaleźć mydlarnia, cztery szpaki, szampon w kostce o wartości trzydziestu dwóch złotych. No ale znowu pytanie, czy to był produkt pełnowymiarowy, bo olejek z kolei Naturativ sto mililitrów kosztuje osiemdziesiąt dziewięć złotych. Bądź mądry i pisz wiersze. Mogliśmy również znaleźć żel do mycia ciała i włosów marki Mara Naturals i ja właśnie go znalazłam. I to jest, słuchajcie, żel o pojemności pięćdziesiąt mililitrów, czyli na pewno one pozostałe nie były pełnowymiarowe, a wartość za dwieście mililitrów, czyli za produkt pełnowymiarowy tego kosmetyku, to jest około sześćdziesiąt złotych. Czyli mamy tutaj jedną czwartą, niech będzie. Wygląda to jakoś. Nie znam w ogóle tej firmy, jest to właśnie ostatni produkt z tegoż boksa, taka. Trochę mi się to kojarzy z hotelem.
Taka miniatureczka. A mogliśmy też znaleźć tej samej firmy żel pod prysznic lub tej samej firmy balsam do ciała. Także jak widzicie, tutaj ten ostatni produkt, no jeden z pięciu, także tych wariantów było naprawdę sporo. No i tą metodą dotrwaliśmy do końca zawartości obydwu pudełek. Teraz spójrzmy, jakie były wartości tych pudełek i jak ma się ta zawartość do obietnic obydwu przedsiębiorstw. Po prostu. Już wszystko wiem, kochani, więc tak. Wartość pudełka Beglossy, edycja majowa, e, mogła oscylować, moja wartość mojej edycji, może w ten sposób, to sto dwanaście złotych. Natomiast w przypadku dostania tego droższego produktu z Himalaya, ta wartość to było sto dwadzieścia dwa złote. A jak ma się nasza wartość Shiny Boxa? Otóż wartość Shiny Boxa również tutaj mogła się wahać w zależności od wariantu tego piątego produktu, więc trudno mi to dokładnie wyliczyć, bo nie wiem, jakie były pojemności, ale wiem, że moja wartość mojej edycji Shiny Boxa to osiemdziesiąt sześć złotych. Pierwsza sprawa jest taka, że opis, który znajdziemy na stronie Beglossy odnośnie tego, że oni stawiają na miniaturę, bo to jest powiedziane wprost, ma się nijak do rzeczywistości, ponieważ znaleźliśmy absolutnie same produkty pełnowymiarowe. Pełnowymiarowe, pełnowartościowe, chciałoby się powiedzieć. Produktów mieliśmy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, elegancko, minimum pięć produktów, pięć pełnowymiarowych produktów gratis w postaci pasty do zębów. Yy, kwestia liczby produktów została spełniona, nie zostało spełnione to, że to miało być miniatury. Ale mamy produkty pełnowymiarowe, więc nie czepiajmy się, możemy założyć, że zgodnie z tym opisem po prostu miniatur tych produktów nie ma w ogóle w ofercie. I teraz tak, czy są to najlepsze marki? Czy zostało to starannie dobrane przez ekspertów i tak dalej i tak dalej. Nie licząc pomadki marki Vianek, wszystkie produkty, czyli te cztery, znajdziemy w Rossmannie. Są to produkty absolutnie wszystkie z oferty Rossmanna. Co więcej, w przypadku opisu produktu Himalaya w ogóle widnieje taka informacja, że produkty dostępne wyłącznie w drogeriach Rossmann. Czyli śmiało można byłoby powiedzieć, że edycja e, majowa pudełka Beglossy jest po prostu pod hasłem dostępny, jest pod hasłem drogerii Rossmann. Wszystkie te produkty w Rossmannie znajdziemy. Pomadkę marki Vianek faktycznie w Rossmannie nie kupimy, ale kupimy czy to w Naturze, czy to w Hebe, czy to w innych drogeriach. Także również jest to produkt bardzo łatwo dostępny. Który z tych produktów jest nowością? No więc w moim przypadku żaden. Z tego, co sprawdzałam, żaden produkt nie znajduje się na liście premier w maju na stronie, na stronie, chciałam powiedzieć Shinyboxa, na stronie Rossmanna. Czyli wszystkie te produkty jakiś co najmniej czas już na rynku są.
No i teraz pytanie, na ile ktoś akceptuje taki stan rzeczy? E, czy chcemy ryzykować, kupować kota w worku za produkty, które faktycznie możemy iść i kupić, do Rosma- kupić w Rossmannie? Ale warto wspomnieć, że decydując się na akurat tą edycję przynajmniej, faktycznie zamiast, jeżeli zakładamy, że nie ma akurat promocji w Rossmannie, no to za te zakupy byśmy zapłaciły e, dużo więcej, zapłaciłybyśmy około e, stu złotych, tak? Bo jeszcze był ten woreczek doliczony, czyli zapłaciłybyśmy sto, a tak zapłaciłyśmy pięćdziesiąt złotych i e, dodatkowo mamy powiedzmy pomadkę i woreczek w gratisie. No i tak jak mówię, to jest kwestia bardzo indywidualna, na ile komuś to odpowiada. Jedno jest pewne, tak jak powiedziałam, opis ze strony Beglossy ma się nijak do rzeczywistości, produkty nie są innowacyjne, nie są miniaturami e, i mam wątpliwości, czy zostały starannie dobrane przez ekspertów. Ale czekam na Wasze zdanie, na ile Wy uważacie, że tego rodzaju sytuacje, jakie dostajemy produkty dostępne, możemy założyć, choć to nie jest do końca zgodne z prawdą, w każdym Rossmannie, czy ta sytuacja Wam odpowiada, czy też nie. No a spójrzmy, jak to ma się w przypadku ShinyBox. O ile w przypadku Beglossy możemy założyć jeszcze, że miały być miniatury, jak nie ma miniatur, dostajemy pełnowymiarowe, no to zostało zachowane, mamy minimum pięć produktów. O tyle w przypadku Shinyboxa spójrzmy na to, ile mamy produktów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, czyli faktycznie ten warunek niejako z oferty również został spełniony. Na ile te produkty są nowościami, tak? Bo tak to brzmiało? Nowości na rynku i najlepsze, najpopularniejsze kosmetyki sezonu najwyższej jakości. Tonik marki Wianek, tonik mgiełka do twarzy z ekstraktem z owoców róży, o ile mi wiadomo, absolutnie nowością nie jest. Niemniej jednak jest to porządna firma, więc, więc myślę, że już tutaj nie czepiajmy się. Kolejny produkt to marka Silker. E, szczerze mówiąc, nie wiem, gdzie stacjonarnie są dostępne produkty tej firmy, mówię zupełnie poważnie, podejrzewam, że też w wielu, wielu drogeriach. Na tym akurat napisane jest nowość, ale jest to nadrukowane na naklejce, więc pytanie, czy faktycznie jest to nowość. Dostajemy tutaj ten scrub do ust. Dalej mamy Bielendę wazelinkę do ust. Tutaj ponownie mam pewne wątpliwości co do innowacyjności i starannie dobrych, dobranych kosmetyków. Cienie Bell. No i ta Mara Naturals. Ja naprawdę nie wiem, słuchajcie, co to jest za marka, bo to jest bardzo, bardzo mało informacji podanych na opakowaniu. Nawet nie jest podane, gdzie to jest wyprodukowane i co to jest. Ja bym sobie to wygooglowała. No i teraz właśnie pytanie, gdzie kupimy te produkty? Jeżeli dobrze googluję, to tą Marę Naturals zasadniczo ona mi nie wyskakuje w żadnych polskich sklepach, więc ustalmy, że to jest pewnego rodzaju innowacja, nowość, zaraz się okaże, że to w Biedronce sprzedają, bo to bardzo często tak bywa. Ale no dobrze, ustalmy, że to jest coś takiego, wiecie, innego.
Natomiast teraz pytanie. Jak się zapatrujemy na Bielendę wazelinkę do ust, dostępną absolutnie wszędzie, tak? Zresztą te pozostałe kosmetyki z Beglossy właściwie nie tylko w Rossmannie kupimy, ale tak, na pewno Bielendę w Rossmannie kupimy. Na pewno cienie Bell Hypoallergenic w Rossmannie kupimy. Na pewno wianka kupimy w pozostałych drogeriach konkurencyjnych dla Rossmanna i tak jak powiedziałam, podejrzewam, że Silkera również. No i teraz największym zarzutem, moim zdaniem bardzo dużym błędem Shinyboxa jest informacja na stronie, że te wartości tych boksów to ma być średnio sto pięćdziesiąt złotych. No, tych stu pięćdziesięciu złotych nawet żeśmy tutaj nie liznęli. Podejrzewam, że wartość tego peelingu do ust pewnie też jest lekko zawyżona, bo mamy tutaj do czynienia z wartością osiemdziesięciu sześciu złotych, bez żadnych promocji, zakładając, że te kosmetyki dokładnie tyle kosztują. Bardzo jestem ciekawa, który według Was box jest wart zainteresowania, czy w ogóle któryś. Ja muszę Wam powiedzieć najpierw obiektywnie, że patrząc na, na wartości, zawartości tych dwóch pudełek, zdecydowanie Beglossy wygrywa bez dwóch zdań. Uważam, że są to produkty pełnowymiarowe, porządnych marek, nie są to żadne marki krzak i zdecydowanie jest tu pewnego rodzaju jakiś deal cenowy i myślę, że Beglossy naprawdę jest dobrą zawartością. Faktycznie rozumiem, że kogoś Beglossy, patrząc tylko na podstawie wartości tej edycji, może przekonywać na tyle, że ktoś decyduje się kupować te pudełka. W przypadku Shiny Boxa e, powiem prawdę, że jakby mój mózg nie jest sobie w stanie wyobrazić e, argumentu, dla którego chciałabym kupować te pudełka. E, ponieważ zdaję, no, mam dosyć mocne tutaj em, wątpliwości wobec tej zawartości. Natomiast jeżeli mam powiedzieć już subiektywnie, to ja z tego Beglossy jestem zadowolona, em, tak prawie, prawie, to znaczy z szamponu jestem zadowolona, z maseczki jestem zadowolona, to chętnie przetestuję. Tego bym nie tknęła, gdyby nie zapach mango i brzoskwiń, więc na pewno to również otworzę. No i tradycyjnie Taupa Regeneracja, czyli produkt typu balsam, których ja mam na tony, więc oczywiście no, z tego się nie cieszę, ale to już kwestia posiadania Narni. Jeśli chodzi o Shiny Box, to tonik mgiełka mnie satysfakcjonuje. Peeling do ust jagodowy Silcare spróbuję, natomiast nie wierzę w ten produkt, powiem wprost. Nie wierzę w ten produkt, myślę, że będzie bardzo, bardzo um, sztuczny i, i niefajny. Takie mam przeczucie, ja mogę go sobie otworzyć nawet. Po prostu wszystkie produkty Silcare, e, pielęgnacyjne, z jakimi miałam do czynienia. Mhm.
Były straszne, no i to chyba też będzie straszne. Jak coś ma taki kolor, sorry, może jestem już zmanierowana, ale pachnie to taką, takim zajzajerem. Nie pachnie to ładnie jagodami. Mhm. I to jest takie, mhm. Tak jak się spodziewałam, tak też jest. To jest taka pianka. Tutaj nawet tego cukru nie, nie, nie. Tak obstawiałam i tak jest dokładnie w środku, więc to absolutnie mnie nie cieszy. Cienie Bell absolutnie mnie nie cieszą. Mm, wazelinka do ust arbuzowa absolutnie mnie nie cieszy za sześć złotych. E, więc jedyne, co mi zostaje, to to. Z tego powiedzmy też jestem zadowolona, bo takie rzeczy się pyknie, nie? Jakaś marka, której nie znam, więc wow. Powiem Wam również w ten sposób. E, te pudełka bardzo się zmieniły na przestrzeni ostatnich lat. Niegdyś ShinyBox to box, dzięki któremu ja w ogóle wkręciłam się w świat kosmetyków. To box poniekąd, dzięki któremu nawet zaczęłam nagrywać na YouTube. Tam były miniaturki fajnych produktów, były nowości kosmetyczne. Powiem więcej, to samo było w Beglossy. Były nowości, były produkty niedostępne w Polsce. Wydaje mi się, że te czasy dawno minęły, dawno i nieprawda, jak to mówią, a opisy oferty na stronie po prostu są niezmienione od lat, przez co uważam, że wprowadzają w błąd potencjalnych klientów lub nowych klientów, którzy nie będą dociekliwi i nie będą przeprowadzali śledztwa, jak to jest w rzeczywistości. I to tyle. Czekam na Wasze komentarze. Dziękuję Wam bardzo serdecznie. Zapraszam Was gorąco do kolejnych filmów. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Pa, pa.